Pewnego dnia, gdy Jezus nauczał, siedzieli tam też faryzeusze i uczeni w prawie, którzy przyszli ze wszystkich miejscowości Galilei, Judei i z Jeruzalem. A była w nim moc pańska, także mógł uzdrawiać. Wtem jacyś mężczyźni, niosąc na łożu człowieka, który był sparaliżowany, starali się go wnieść i położyć przed nim. Nie mogąc w żaden sposób go przenieść z powodu tłumu, weszli na płaski dach i przez powałę spuścili go wraz z łożem na sam środek przed Jezusa. On, widząc ich wiarę, rzekł: Człowieku, odpuszczone są ci twoje grzechy. Na to uczeni w piśmie i faryzeusze poczęli się zastanawiać i mówić: Kimże on jest, że wypowiada bluźnierstwa? Któż może odpuścić grzechy prócz samego Boga? Lecz Jezus przejrzał ich myśli i w odpowiedzi na nie rzekł do nich: Co to za myśli nurtują w sercach waszych? Cóż jest łatwiej powiedzieć: odpuszczone są ci twoje grzechy, czy powiedzieć: wstań i chodź? Otóż, żebyście wiedzieli, że Syn Człowieczy ma na ziemi władzę odpuszczania grzechów, rzekł do sparaliżowanego: mówię ci, wstań, weź swoje łoże i idź do domu. I natychmiast wstał wobec nich, wziął łoże, na którym leżał, i poszedł do swego domu, wielbiąc Boga. Wtedy zdumienie ogarnęło wszystkich, wielbili Boga i pełni bojaźni mówili: przedziwne rzeczy widzieliśmy dzisiaj. Oto słowo Pańskie. Oczami wyobraźni widzimy scenę z dzisiejszej Ewangelii, a więc dostrzegamy ludzi, którzy z wielkim poświęceniem niosą człowieka wraz z jego łożem do Jezusa, licząc, że to właśnie On przywróci mu zdrowie, zdolność chodzenia. Co jednak czyni Jezus? Jezus zamiast powiedzieć do niego, do niego: oto jesteś zdrowy, twoje nogi są zdrowe, wstań, chodź, mówi coś zupełnie nieoczekiwanego. Człowieku, odpuszczone są twoje grzechy. I mógłby ktoś z nich, tych ludzi, powiedzieć: Panie, myśmy przynieśli go, bo spodziewaliśmy się, że przywrócisz mu zdrowie.
Jezus jednak pokazuje coś niezwykle ważnego, że zdrowie duszy jest o wiele bardziej ważne niż zdrowie naszego ciała. I dlatego najpierw uzdrawia duszę człowieka, a potem jego ciało. Pan Jezus liczy się z naszymi boleściami, z naszym cierpieniem, z naszymi chorobami. Uzdrawia chorych. Tyle razy o tym czytamy na kartach Pisma Świętego. Lituje się nad każdym ludzkim nieszczęściem, także nas tutaj obecnych. Ale jednak także dziś uzmysławia każdemu człowiekowi, że istnieje o wiele gorsze nieszczęście dla człowieka niż ciężka choroba, niż kalectwo fizyczne. Są to wewnętrzne kalectwo, duchowa niemoc, choroba duszy, serca, grzechy. Jakie z tego płyną wnioski dla nas? Owszem, troska o zdrowie ciała jest ważna. Można nawet powiedzieć, że Jezus pochwalił tych, którzy przynieśli chorego do tego domu, w którym nastąpiło uzdrowienie, docenił ich poświęcenie. Ale jednak Jezus wskazuje, że jeszcze ważniejsza ma być troska o nasze dusze. I tutaj trzeba pochwalić tych spośród chorych i cierpiących, którzy czynią dokładnie to, czego uczy Chrystus. Przykładają większą wagę do troski o zdrowie własnej duszy i czynią to przez regularną modlitwę, przez regularne przystępowanie do Komunii Świętej czy do spowiedzi. Można też na gruncie tej dzisiejszej Ewangelii spróbować odpowiedzieć sobie na pytanie, jak powinna wyglądać pomoc bliskim, którzy cierpią, którzy chorują. Z jednej strony, tak jak już wspomnieliśmy, widzimy tych, którzy przynieśli sparaliżowanego z łożem do Jezusa, a więc na pewno byli to ludzie wielkiego serca, miłości, współczucia, ludzie, dla których nie było żadnych przeszkód, aby pomóc bliskiemu w cierpieniu. I to jest przykład, że do każdego człowieka, ale szczególnie chorego i cierpiącego, mamy podchodzić z poświęceniem, że to jest zgodne z wolą Bożą, aby nieść ulgę w cierpieniu. Ale też Jezus pokazuje, chcesz pomagać choremu, troszcz się nie tylko o jego ciało, ale też o jego duszę. I czasami tutaj opiekun chorej osoby musi wykazać o wiele więcej inicjatywy niż sam chory. Nie brakuje takich osób, które z powodu cierpienia, choroby albo z powodu innych przyczyn Rzeczywiście uważają, że nie dla nich są Boże łaski. Nie dla nich jest Boże przebaczenie. Niektórzy wręcz myślą, cierpię z powodu moich win, grzechów. Nie zasługuję na Boże miłosierdzie, nie zasługuję na Bożą miłość, bo mówią sobie, gdyby Bóg mnie kochał, na pewno bym nie chorował, nie cierpiał. Oczywiście to jest błędne myślenie. Potrzeba, aby takiemu człowiekowi pomóc. Pomóc w tym cierpieniu, jakie dotknęło jego duszę. Pomóc jej uwierzyć, że Jezus chce przychodzić do niej, że ją kocha i chce uzdrawiać duszę, serce. A więc to jest rola osoby, która opiekuje się chorym. Widzimy często jako kapłani, ale nie tylko, bo widzą to też inni ludzie, że rodziny chorych potrafią wiele wysiłku wkładać w pielęgnowanie chorego, w troskę o jego zdrowie. Ale kiedy chodzi o troskę o duszę chorego, to z tym bywa już różnie. Czasami dla niektórych problemem jest przywieźć chorego na mszę świętą, choć nie ma problemu, żeby zawieźć do lekarza. Jest problem, aby zorganizować comiesięczną wizytę kapłana, który by przyszedł z sakramentami, mógłby wyspowiadać. Wiąże się to z tym nieraz, że taka sprawna osoba powinna być wówczas w domu, żeby na przykład wpuścić kapłana, zorganizować to wszystko, co jest potrzebne, żeby kapłan mógł się pomodlić z chorym. Często okazuje się, że tacy opiekunowie no nie mają czasu, mają szereg wymówek, dlaczego nie są w stanie być wtedy razem z chorym i troszczyć się o zdrowie jego duszy. Z tym wciąż jest bardzo duży problem. Ale jeszcze pójdźmy dalej. Kiedy zastanawiamy się nad chorobą, nad cierpieniem człowieka, to też dostrzegamy to wielkie pragnienie osoby chorej i cierpiącej, aby spotkać się z Bogiem. Widzimy to za każdym razem, kiedy widzimy oczekiwanie chorych osób na kapłana, na sakramenty. A więc ta tęsknota za spotkanie z żywym Bogiem jest. I wielu z nich mówi, wielu z chorych, gdyby tylko Bóg przywrócił mi zdrowie, pierwsze, co bym zrobiła, co bym zrobił, to poszedłbym do kościoła, wróciłbym na mszę świętą. Teraz to doceniam. Wiem, jakie to jest ważne. Tak na pewno mówiła moja mama, bo to dobrze pamiętam, która wiele lat swojego życia niestety spędziła na wózku inwalidzkim, chorując na stwardnienie rozsiane. I dobrze pamiętam jej słowa wypowiadane do nas, jeszcze wtedy małych dzieci. Gdybym tylko mogła chodzić, pierwsze, gdzie bym poszła, poszłabym do kościoła, do Pana Jezusa.
To prawda, Pan Jezus cieszy się, ilekroć jesteście tutaj w świątyni, ilekroć uda wam się tutaj znaleźć. Ale też musicie wiedzieć i pamiętać, że macie wyjątkowe prawo do tego, aby Bóg spotykał się z wami w waszych sercach. I Bóg rzeczywiście może się z wami spotkać w waszych duszach na sposób wyjątkowy. W taki sposób, w jaki nie spotyka się z nikim innym. Nauczcie się prowadzić wewnętrzny dialog z Jezusem, z Bogiem. Mówcie do Niego. Cieszcie się Jego obecnością w waszych sercach. On tam z wami jest. On jest zawsze tam, gdzie jest ludzkie cierpienie, gdzie jest niemoc. Wyobrażaj sobie, szczególnie w tych najtrudniejszych momentach, kiedy jest ci szczególnie trudno, że Jezus stoi obok ciebie, że przy tobie jest, że trzyma cię za rękę, że rozmawia z tobą, pociesza cię. Ilekroć pomyślisz o Jezusie, ilekroć wezwiesz Jego imienia w swojej duszy, On natychmiast jest przy tobie. To nie jest jakaś autosugestia, wmawianie sobie czegoś niemożliwego. Mówimy o czymś, co jest prawdą, co jest faktem. O tym Jezus przypominał wielu świętym i mistykom, objawiając się im i przypominają o specjalnych łaskach, jakie związane są z chorobą i z cierpieniem. Macie specjalne względy u Jezusa, korzystajcie z nich. On jest przy was, gdy tylko wezwiecie Jego imienia. Otacza was swoją miłością, obecnością, ciepłem i bezpieczeństwem. I trzeba wam wzywać pomocy Bożej, trzeba wzywać imienia Bożego, szczególnie kiedy przychodzi pokusa, czas duchowej walki, walki z szatanem. Na różne sposoby szatan usiłuje człowieka doprowadzić do buntu, szczególnie właśnie wtedy, kiedy przychodzi choroba, cierpienie, niemoc. I nikt z nas, i także was tutaj obecnych, chorych i cierpiących, nie jest zwolniony z tego obowiązku walki duchowej, walki o zdrowie duszy, walki z szatanem. Musimy zdawać sobie sprawę z tego, że na każdym etapie życia i w każdym stanie ulegamy pokusom. Niestety popełniamy grzechy, nieraz grzechy ciężkie i trzeba na to bardzo uważać, bo to jest śmiertelne niebezpieczeństwo dla człowieka, stan grzechu ciężkiego. I trzeba uważać na wszystko, co może prowadzić do grzechu. Szatan w tym jest bardzo podstępny.
Jakiś czas temu, będąc na południu Polski, zostałem poproszony o spotkanie z pewnym bardzo chorym człowiekiem, od wielu lat sparaliżowanym, u którego też niestety pojawiła się choroba nowotworowa, która bardzo szybko pustoszyła organizm tego człowieka i można było powiedzieć, jego dni były policzone. I ktoś poprosił mnie, czy by mógł ksiądz spotkać się z tym człowiekiem, bo bardzo niepokoi mnie jego stan. Mianowicie ten człowiek, można by powiedzieć, już jest jedną nogą po drugiej stronie, jest umierający. Ale jego najbliższa rodzina ukrywa przed nim jego bardzo poważny stan. Nie mówią, ni, nie mówią mu, że właściwie każdy kolejny dzień jego życia jest cudem. Nie mówią mu tego i on przestaje panować nad sobą, nad swoimi zmysłami, nad swoją wyobraźnią. I w jego sercu zaczynają pojawiać się bardzo nieczyste pragnienia w sferze seksualnej. I mówi o nich, że on tego chce, że on tego pragnie, że on tego żąda. I ta osoba, która rozmawiała ze mną, mówi: niech ksiądz pójdzie do niego, niech mu ksiądz coś powie. On musi walczyć do końca. Jego dusza jest taka piękna, tyle wycierpiał się w życiu. Z pewnością jest dla niego miejsce w niebie, wyjątkowe miejsce ze względu na to jego ciężkie życie. Szatan nie może mu tego odebrać. On to musi zrozumieć, że musi walczyć do końca. I rzeczywiście, kiedy przyszedłem do niego, podjęliśmy taką rozmowę. Bardzo szybko doszedł do tego punktu, w którym zaczął szczerze opowiadać o tych swoich grzesznych pragnieniach. I w końcu zrozumiał, że to nie jest dobre, że to nie podoba się Jezusowi, że może przegrać wszystko, ale też, że potrzebuje specjalnej Bożej łaski, modlitw, ale też potrzebuje czegoś innego, czegoś jeszcze, z czego trudno mu było zrezygnować. O co tu chodziło? Trudno mu było zrezygnować z telewizora, który cały czas grał w jego pokoju. Tak pomyśleli jego bliscy, rodzice, że ponieważ jest chory, nigdzie nie wychodzi, to powinien mieć taki telewizor. I włączał sobie ten telewizor, kiedy chciał. I można było powiedzieć, telewizor grał cały czas. I dzień, i noc. I w tym telewizorze, jak wiemy, pojawia się wszystko.
I to, co dobre, i to, co najgorsze. I on to oglądał, chłonął bezkrytycznie. I to pobudzało jego ciało, jego zmysły, jego wyobraźnię. To rodziło grzechy w jego sercu. I to było przeszkodą, aby mógł spotkać się z Bogiem. Bóg o tym doskonale wiedział. Dlatego przedłużał mu życie, nie zabierał go do siebie, bo wiedział, że gdyby to nastąpiło, zgodnie z tym, co mówili lekarze, nie mógłby pójść do nieba, bo było tam przywiązanie do grzechu, pragnienie grzechów ciężkich. I dopiero potrzeba było tej modlitwy, rozmowy i bardzo stanowczej reakcji wobec najbliższych, aby usunęli z tego pomieszczenia, w którym on się znajdował, ten przedmiot, nad którym on sam nie potrafił zapanować, który był przyczyną jego grzechu. I tutaj też każdy z nas może zastanowić się nad tym, czy w tej materii jesteśmy sprawiedliwi, czy potrafimy mądrze korzystać z tego, co jest nam dane, co z jednej strony może służyć dobru, na przykład przez oglądanie transmisji mszy świętych, wartościowych programów, czy raczej właśnie może stać się przyczyną naszego upadku i zmarnowania, przegrania wieczności. Od pokus nigdy nie jesteśmy wolni i do końca trzeba walczyć. Jest wiele braków w życiu chorej osoby i przez te braki może pojawić się bunt, jak w życiu tego człowieka. Boże, przez tyle lat byłem chory. Boże, przez to, że nie mogłem się poruszać, chodzić, nigdy nie miałem żony. Kobieta powie, nie miałam męża. Teraz nie mam dostępu do wielu innych rzeczy. I taki człowiek się buntuje. Dlaczego, Boże, zesłałeś mi to cierpienie? Inni zdrowi wszystko mogą, a ja tak niewiele mogę, nic nie mogę. I wtedy warto pamiętać o tym, że ta twoja niemoc, cierpienie, to może być bardzo konkretna ofiara, którą możesz składać Bogu w sercu i że ona ma wielką moc. W duszy swojej składaj Bogu codziennie ofiarę z tego, co jest twoim krzyżem i wierz w to, że Bóg może wielkie dobro wyprowadzić z twojej ofiary dla ciebie i dla twoich bliskich. Ty dziś, ty dziś składasz Bogu w duszy ofiarę ze swojego cierpienia. A być może właśnie gdzieś tam ktoś z tej ofiary korzysta. Może właśnie ktoś dzięki twojej ofierze się nawraca. Ktoś zrywa z grzechami ciężkimi, ktoś przystępuje do spowiedzi świętej. I znowu odwołam się do przykładu mojej chorej mamy, która też bardzo cierpiała, ale mówiła, ja to ofiaruję Bogu, żebyście wy, dzieci, były w przyszłości dobrymi ludźmi.
Myślę, że Bóg ją wysłuchał, bo i ja, i dwóch moich braci to kapłani, dwóch pozostałych ma żony, dzieci, szczęśliwe rodziny. Życie nam się ułożyło, myślę, dzięki tej codziennie składanej ofierze naszej mamy. I tak może być w przypadku waszych bliskich. Z jednej strony widzicie, jak dzisiaj układają sobie życie wasze dzieci, wnuki i niejednokrotnie nie jeden z was zapłacze, ale macie bardzo konkretne narzędzie walki o duszę swoich bliskich. To jest właśnie wasza modlitwa i wasze cierpienie. Nie marnujcie tego. Każdego dnia oddawajcie to Bogu za waszych bliskich, żeby się opamiętali, wrócili do Boga, żeby się mogli kiedyś zbawić. To jest najcenniejsza sprawa w waszym życiu, najpotężniejsza broń. Pamiętajcie o tym. Pan Jezus przyjmie każdą z tych waszych ofiar i kiedy, kiedyś was w niebie za to wynagrodzi. Jasne, pewne sprawy będą dla was zamknięte, ale nie trzeba wszystkiego widzieć i we wszystko się wsłuchiwać. Nie trzeba specjalnie pobudzać swojej wyobraźni na różne sposoby. W takich sytuacjach, sytuacjach pokusy trzeba się od tego umieć odciąć i myśleć o nagrodzie w niebie. Powiedział kiedyś Pan Jezus do polskiej mistyczki Alicji Lenczewskiej: dziecko moje, wielka nagroda czeka tych, którzy nie potrafią czerpać radości ze świata. Świat nie może być źródłem szczęścia. Nie zaspokoi nigdy najgłębszych pragnień człowieka, człowieczego serca. A więc to nie ziemia i ziemskie uciechy mają dla nas być przyczyną naszej radości, ale to, co czeka nas w niebie. W końcu też jeszcze o jednej sprawie warto powiedzieć. Zdarza się, że jakaś, jakaś chora, cierpiąca osoba z wielkiej miłości do Boga i z wielkiego zrozumienia sensu cierpienia i wartości składania Bogu ofiar z tego cierpienia, zdarza się, że szuka dodatkowych okazji, aby się umartwiać. I kilka razy zdarzyło mi się z takimi osobami rozmawiać, bo pytały: proszę księdza, czy mogę nakładać na siebie dodatkowe cierpienia, jakieś umartwienia? Mówię o tym właśnie dlatego, bo takie sytuacje nieraz się zdarzają w duszach pobożnych. I tu znowu musimy pamiętać, że jak diabeł nie skusi człowieka tym, co bardzo grzeszne, to czasami będzie chciał go doprowadzić do upadku tym, co wydaje się być bardzo pobożne. I tu potrzeba właśnie zdrowego rozsądku i umiaru. Trzeba bardzo na to uważać i niczego nie podejmować bez wiedzy i zgody kapłana. Jeżeli masz takie pragnienie, na przykład jakiegoś dodatkowego postu, umartwienia, To skonsultuj to z kapłanem przy okazji spowiedzi świętej. Zapytaj go, czy to jest rozsądne, czy to się Bogu będzie podobać, czy to nie będzie jakimś narażaniem siebie, swojego zdrowia, a może czy też nie będzie jakimś krokiem w stronę pychy, która, jak wiemy, jest jeszcze większym grzechem niż wszystkie grzechy nieczystości. A więc tą okazją do umartwienia, która jest bezsprzecznie dobra, pewna i bezpieczna dla naszych dusz, to jest nauczyć się oddawać Bogu to, co już jest naszym cierpieniem, to, co składa się na naszą codzienność, na co nie mamy wpływu. Nie trzeba poszukiwać czegoś nowego, ale nauczyć się przyjmować i oddawać Bogu to, co już dzieje się teraz w naszym życiu, co jest naszym krzyżem. To uczmy się oddawać Bogu, oddawać z miłością, a z pewnością zostanie to przez Boga przyjęte i wyda wielkie owoce i tu na ziemi, i w przyszłym życiu. Amen.